Proszę Państwa, dlaczego w ogóle jest potrzebna ustawa? Bardzo często przedstawiciele lobby bankowego zwracają uwagę, iż nie ma wyroków sądowych. Tymczasem tych wyroków jest bardzo dużo. One nie są nagłaśniane tak w mediach, jak wypowiedzi lobby bankowego. Jest taki wyrok, który na przykład mówi o tym, iż, zacytuję tylko to, co bardzo jedno krótkie zdanie. Bank nie kupuje waluty. Jest to działanie pozorne. Jest to wyrok z dwa tysiące trzynastego roku, prawomocny. Oprócz tych wyroków mamy wiele innych wyroków świadczących o tym, że te klauzule zapisywane w tych umowach często są nielegalne, czyli one nie powinny być wykonywane, ale pa- polskie państwo dopuściło do tego, iż przepis uznany za niezgodny z prawem dalej może być wykonywany. E, dlatego też jest konieczność rozwiązania ustawowego, gdyż e, polskie sądy działają długo, a w tym czasie klient może być zlicytowany na podstawie bankowego tytułu egzekucyjnego, który również został uznany za niezgodny z konstytucją, a do dnia dzisiejszego jest wykonywany. Pomimo tego, iż wyrok wydany w zeszłym roku po ponad dziewięćset, to dokładnie dziewięćset dwa dni Trybunał się zastanawiał nad tym, czy on jest konstytucyjny, czy nie. Dalej jest wykonywany i dalej banki mogą licytować klientów banków na podstawie tego tytułu. Także ta sytuacja wymaga jednak rozwiązania ustawowego i dlatego wydaje się, że ten tytuł nawet przedstawionej dzisiaj nam już gotowej treści projektu ustawy, która mówi o zrównaniu się warunków umów, tak naprawdę jest pierwszym krokiem, który ma doprowadzić tylko do tego, żeby nasze prawa były wyrównane do tego, co może bank. Bo w tej chwili bank może wszystko. Może mieć umowę nielegalną, ale mimo to wszystko wykonywać ją dalej i pobierać od klienta według zapisów niezgodnych z prawem. I teraz pokrótce omówię różnice, które są między projektem przedstawionym nam dzisiaj, a które my dzisiaj złożymy w Sejmie, mając nadzieję, że te poprawki, które nie zostały uwzględnione, będą też ujęte na, na etapie prac w parlamencie. Pierwsza to jest podstawa, która się właśnie dotyczy wszystkich umów, nie tylko umów indeksowanych, denominowanych. Właśnie chodzi o to, żeby ten bankowy tytuł egzekucyjny, który już niezgodny jest z konstytucją, żeby te wszystkie tytuły zostały uchylone. Ustawa przyjęta w poprzedniej kadencji przez Platformę Obywatelską, co prawda zakazuje bankom wystawiania nowych tytułów, ale pozwala na funkcjonowanie tych, które już były wystawione. W związku z tym ci klienci dalej żyją w strachu, że za chwilę przyjdzie komornik i ich zlicytuje, często po wartości dwu, trzykrotnie większej niż jest, była wartość ich początkowa kredytu mimo kilku lat spłacania.
Ale jednak, Arku, zauważmy, że fakt, że nie można wystawiać nowych bankowych tytułów egzekucyjnych, czyli wyrzucać ludzi z mieszkania bez nakazu sądowego, jest chyba pierwszym i do tej pory największym sukcesem naszego ruchu.
Tak, to był...
W kwietniu tamtego roku wszyscy się cieszyliśmy z tego wyroku Trybunału. Byliśmy na każdej konferencji uzgodnieniowej i na, i na każdej komisji sejmowej w parlamencie, żeby dopilnować tego, żeby ten tytuł był jak najszybciej e, uchylony, żeby ta ustawa jak najszybciej powstała. E, drugą różnicą jest to, że chcemy, żeby ustawa dotyczyła wszystkich umów, które zawierają te klauzule niedozwolone i mechanizm indeksacji czy denominowania. W projekcie prezydenckim nie ma objętych umową, ustawą osób, które amortyzowały sobie część, część odsetkową rat kredytu i będziemy walczyć na etapie prac parlamentarnych, żeby te przyszłe ich raty pomimo tego jednak były liczone według zapisów ustawy.
Arku, wejdę tutaj w słowo. Przede wszystkim chodzi o to, żeby dać tym ludziom wybór. Czy oni skorzystają z tego, czy muszą sami ocenić, czy będzie im się to opłacało.
Kolejną bardzo ważną rzeczą, którą mamy wrażenie, że uzdrowiłaby w ogóle rynek kredytów hipotecznych, to by było możliwość oddania nieruchomości w zamian za anulowanie reszty długu. Są osoby, które spłacają sześć, osiem lat, dziesięć lat, po czym po wypowiedzeniu umowy, bo w sytuacji, gdy nie zapłaci trzech, czterech lat, nagle się okazuje, że jego dług jest wiele większy niż początkowy i przewyższa wartość nieruchomości. W takiej sytuacji po oddaniu tej nieruchomości to bank powinien się martwić, co z nią dalej, a nie klient powinien być ścigany z całego majątku do końca swojego życia. Także to jest drugie założenie, które chcemy wdrożyć w naszym projekcie, które jest również w projekcie prezydenckim, ale zawiera pewne ograniczenia i te ograniczenia będziemy chcieli zlikwidować w ramach prac parlamentarnych. Cieszymy się, że w projekcie prezydenckim nie ma żadnych ograniczeń dotyczących metrażu, dochodów. To, co było w projekcie Platformy Obywatelskiej, nasz, Obywatelskiej, naszym zdaniem to bardzo dzieliło nasze środowisko, ale także powodowało to, że naszym zdaniem i nie tylko naszym zdaniem, bo i Biuro Analiz Sejmowych byłoby to niezgodne z konstytucją dzielenie tych osób na takie grupy.
My wychodzimy z założenia, że obojętnie czy osoba okradziona była bogatym człowiekiem, czy biednym, to złodziej ma oddać ukradzione pieniądze bez względu na to, komu je ukradł.
I jeszcze powiem może o dość istotnej różnicy w kwestii skutków finansowych. Naszym zdaniem będzie to pozytywny skutek dla gospodarki, dlatego że jest to analogiczna sytuacja do decyzji, którą podejmuje Rada Polityki Pieniężnej, która obniża stopy procentowe, dzięki czemu klienci, mając niższe obciążenia Ratą, są w stanie zwiększyć swoje wydatki konsumpcyjne. Podobne założenie jest tej ustawy, gdyż zakłada, że te osoby, które nie chcą się pozbyć nieruchomości, mogą dalej spłacać je, ale według obecnie projektu prezydenckiego Kursu Sprawiedliwego, który my ciągle jeszcze analizujemy. Także dla gospodarki na pewno to będzie bardzo pozytywny wpływ. Negatywny może mieć dla zysków banków, a przede wszystkim premii zarządów banków, ale my się o to absolutnie nie martwimy. Zdajemy sobie sprawę, że lobby bankowe będzie straszyło stratami, które niby mają osiągnąć. Dla nas to nie są straty, to jest tylko i wyłącznie zmniejszenie ich zysków. Z tego, co liczyliśmy, to są bardzo małe kwoty miesięczne, to może być kwota trzystu milionów, która wydana w polskiej gospodarce pozwoli wielu rodzinom po pierwsze odżyć, funkcjonować normalnie, pozwalać sobie na normalne wydatki, które muszą co miesiąc ponosić. Większość to, to są rodziny, które brały kredyt osiem dziesięć lat temu, czyli mają dzieci zazwyczaj, tak, to są rodziny kilkuosobowe i naprawdę ograniczają wydatki. Na tym, że oni ograniczają, to tracą e, przedsiębiorcy polscy, bo my nie wydajemy na e, taksówki, nie wydajemy w restauracjach pieniędzy, nie, nie chodzimy do kina. To są takie wydatki, które, na które my ograniczamy tylko po to, żeby z miesiąca na miesiąc po pierwsze móc zapłacić ratę, którą my nazywamy haraczem. I to, to jest nasz, nasz przekaz, także my chcemy to obniżyć do takiego poziomu, który pozwoli rodzinom normalnie funkcjonować. Jeszcze założenie ustawy, może tylko bym dodał, że będziemy walczyć, żeby ten obecnie dzisiaj przedstawiony nam algorytm, żeby był po pierwsze korzystny dla kredytobiorców, w tym sensie, żeby ich nie dzielił przede wszystkim. Na pewno też nie chcemy sytuacji, żebyśmy byli, jak są po niektórzy nam próbują wmówić, w lepszej sytuacji niż kredytobiorcy złotówkowi. Także to jest takie rozwiązanie, które ma zrównać warunki umów do tego, co powinno być od samego początku prezentowane w tych umowach.